Jak Magda. Gdzie Magda zrobiła puk? Tu. Puk. Tutaj? Daj. Teraz Magda robi tu. Puk. Teraz Staś. Puk, brawo. Daj. Teraz uwaga. Tu. I tu. Proszę. Tak jak Magda. Tu później. Tu. Potem. Tu. Daj. Uważaj. Teraz Magda zrobi tu. I tu. Teraz Staś. Tak jak Magda. Tu i tu. Brawo! Najpierw Staś. Gdzie? Tu? To daj, Magda zrobi tak samo. Tu. Dobrze? Chyba dobrze. Zobacz, teraz tu i tu. Teraz Staś. Proszę. Trzymaj. Tu i i tu. I koniec.